Witajcie! W dzisiejszym odcinku chciałabym zdradzić Wam 10 ciekawostek kryminalnych, które wyjawił lekarz koroner Louis Cataldi. Zostały one przedstawione w jego książce pod tytułem Oko w oko ze śmiercią, którą miałam okazję przeczytać przedpremierowo dzięki wydawnictwu Filia na faktach. Książka powstała na podstawie pamiętnika tego lekarza. Louis zdradza kulisy pracy koronera. Opowiada, z czym musiał się mierzyć przy oględzinach zwłok. Poznajemy rekonstrukcję ostatnich godzin życia ofiar morderstw, wypadków czy samobójstw i rozwikłania ich zagadkowych śmierci w większości. Niektóre sprawy, pomimo wysiłków lekarzy i śledczych, pozostały nierozwiązane. Louis pomógł namierzyć 3 seryjnych morderców grasujących w jego okolicy. Książka Oko w oko ze śmiercią wprowadza nas do świata, który widzieliśmy w kryminalnych serialach czy filmach. Ile w nich prawdy? Tego się dowiecie z dzisiejszego odcinka. Książka okazała się niesamowicie ciekawa i wciągająca. Nie miałam pojęcia o wielu aspektach tej pracy, a to, ile można wyczytać informacji z ciał czy kości ofiar, jest wprost niesłychane. To jak rozmowa ze zmarłym. Jeśli chcielibyście się zagłębić w ten świat, to serdecznie polecam Wam książkę Oko w oko ze śmiercią. Link do niej zostawiam w opisie pod tym filmem. Jej premiera odbywa się już dziś. Okej, a teraz przejdźmy już do odcinka. 1. Jak lekarz rozróżnia, czy ofiara została postrzelona z małej odległości? W tym przypadku proch strzelniczy wypala na skórze dziurki. Jeśli takowe znajdą się na ciele denata, można stwierdzić strzał z bliskiej odległości. 2. Insekty bytujące na zwłokach mogą bardzo wiele powiedzieć lekarzowi o zmarłym. By dowiedzieć się, czy zażywał chwilę przed śmiercią narkotyki, larwy pobrane z ciała wsadza się do blendera i miksuje na papkę. Później poddaje się ją badaniom. Patologowie nazywają to larwalnym koktajlem. Larwy pomagają także w ustaleniu, czy zwłoki zostały po śmierci przeniesione na zewnątrz. Wszystko dzięki gatunkowi much. Niektóre z nich preferują ciemne zakamarki pomieszczeń, a inne wolą słońce. Z kolei proces rozwoju much pomaga ustalić czas zgonu. Jeśli muchy mają tylko możliwość dobrać się do ciała, składają niemal natychmiast jaja. Wtedy zegar zaczyna tykać. Wiadomo, ile godzin i dni potrzeba do przejścia przez etapy rozwoju larwy.
3. Szczątki w ostatnim stadium rozkładu, czyli zeszkieletowaniu, można zidentyfikować dzięki prześwietleniu zębów. Dodatkowo analiza kości ukazuje przykładowo ślady draśnięcia nożem i może pomóc w ustaleniu przyczyny śmierci. Siatka pęknięcia czaszki, która powstaje przy urazie głowy, mówi wiele o narzędziu zbrodni. 4. Przy zatruciu tlenkiem węgla na skórze zmarłego pojawiają się czerwone przebarwienia. Tlenek węgla, zwany także potocznie czadem, jest bardzo toksyczny. Wiąże się z hemoglobiną i powoduje niedotlenienie tkanek. W niektórych przypadkach wywołuje senność, bóle głowy i dezorientację. Jednak przy takich objawach zwykle jest już za późno na to, by być w stanie uciec z zaczadzonego pomieszczenia, gdyż sprawność ruchowa jest wtedy mocno ograniczona. 5. Palenie zwłok w celu zatuszowania zbrodni często nie zdaje egzaminu. Ogień może wygasić się samoistnie przez brak tlenu. Dodatkowo całkowite spalenie ciała jest bardzo trudne, a jeśli nie spłonie ono doszczętnie, można ocenić, czy człowiek żył w czasie wybuchu pożaru, czy nie. Jeśli w nozdrzach i tchawicy ofiary znajdują się ślady sadzy, oznaczałoby to, że ta jeszcze żyła, gdy pojawił się ogień. Jeśli nie, prawdopodobnie ktoś próbował pozbyć się dowodów swojej zbrodni. 6. Skąd lekarz wie, w jakiej pozycji umarł denat? Przy zgonie krew spływa zawsze do najniżej położonej części ciała. Jeśli ktoś umrze na plecach, to właśnie na skórze w tym miejscu pojawią się plamy opadowe, gdyż właśnie tam zgromadzi się krew. Po około 8 lub 12 godzinach od zgonu ta krew pozostanie tam na stałe. Gdy tak się stanie, to plama opadowa nie zblednie po uciśnięciu jej palcami. Po tylu godzinach, także przy odwróceniu ciała, krew nie zmieni już swojego położenia. 7. Zgony z przyczyn nienaturalnych występujące nad ranem często bywają z podobnych powodów. Wtedy zwykle kończą się alkoholowe libacje. Pojawiają się kłótnie, kto z kim wraca do domu, ludzie wsiadają pijani za kółko, czy naszprycowani środkami odurzającymi wpadają w szał. Z kolei po zmroku najczęściej dochodzi do rozbojów i ataków na sprzedawców. 8. Tylko 25% samobójców zostawia list pożegnalny.
9. Motywy morderstw bywają czasem naprawdę szokujące i błahe. Koroner Louis pracował nad sprawą, w której pewien mężczyzna został zastrzelony za to, że obraził psa innego faceta. Powiedział, że jego zwierzak jest brzydki. To wystarczyło. Uważajcie, co mówicie do obcych osób. 10. Szacunkowo ciało ochładza się o mniej więcej 17 stopni Celsjusza na godzinę, co pozwala na określenie czasu śmierci, jeśli lekarz trafi na miejsce zgonu jak najszybciej. Gdy minie zbyt wiele czasu, ta opcja badania nie będzie już miała sensu. I to już wszystkie ciekawostki na dziś. Która z nich najbardziej Was zaskoczyła? Dajcie znać w komentarzach. Więcej historii i ciekawostek tego typu znajdziecie w książce Oko w oko ze śmiercią, którą znajdziecie w opisie pod tym filmem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.